Bardzo się cieszę, że się spotkamy. Spotkamy się bezpośrednio, będziemy mogli rozmawiać. Pierwszy temat, który prawdopodobnie będzie się przewijał podczas tych obrad, to dlaczego tak ważna jest prawda i dlaczego nie należy bać się prawdy, ale przede wszystkim dlaczego prawda i swobodne mówienie o tym, jak to w tej chwili jest, co jest prawdą, co przestało być prawdą, dlaczego mówienie o prawdzie uwalnia nas od lęku. Także tematem takim niewypowiedzianym będzie całkowite uwalnianie się od jakichkolwiek lęków. I no, mogę tylko powiedzieć, że oczywiście ważne jest i należy obserwować to, co bestia, czyli struktura zarządzająca globalizmem, a i zarządzająca no, pewnym procesem, który czasami porównujemy do faszyzmu, czasami porównujemy do komunizmu, do mieszanki tych dwóch totalitaryzmów, ale dlaczego nie jest aż tak ważne, co zrobi bestia. Dużo ważniejsze jest, co zrobimy my, a zwłaszcza niewielka grupa, czy stosunkowo na razie niewielka grupa ludzi w pełni świadomych. Więc najważniejsze jest to, że przestaniemy się bać. Po tej imprezie na pewno.
Witam serdecznie. Nazywam się Grzegorz Hoppe i chciałbym wszystkich Państwa zaprosić na piątą konferencję Poszukiwaczy Prawdy, która odbędzie się już niedługo, 25-26 maja w Strykowie koło Łodzi. Ja będę jednym z prelegentów. A o czym opowiem? Zrobię wszystko, żeby zainspirować Państwa opowieścią, jak powstał Wszechświat, Co z tego wynika? Czym są paradygmaty istnienia życia we wszechświecie, a właściwie czym są tautologie, czyli oczywistości dla każdego z nas, a także o tym, co z tego wynika dla prawdziwej ekonomii, dla ekonomii istot świadomych. Zapraszam.
Witam, witam serdecznie. Tu Chris Miekina z kanału Polaraxa. Podróżuję obecnie po Polsce, z dala od mojego bunkra, który jest moim studiem. Nagrywam dziś w nieco przypadkowych okolicznościach przyrody, dlatego bardzo proszę o wybaczenie. I chciałbym dziś zaprosić wszystkich Państwa do udziału w niezwykłej konferencji zorganizowanej przez wydawnictwo Indygo Books. Konferencja ta już po raz piąty grupuje ludzi, których można nazwać poszukiwaczami prawdy. I jest to dla mnie niewątpliwy zaszczyt zostać zaliczonym do tak wspaniałego grona prelegentów. Jest to zaszczyt, ale także odpowiedzialność, której będę starał się podołać. Konferencja odbędzie się w Strykowie, niedaleko Łodzi, w dniach od 25 do 26 maja i przedstawię tam dwa zagadnienia ściśle związane z poszukiwaniem prawdy. Pierwsze z nich dotyczy intrygującego i mrocznego zjawiska, jakim jest tak zwany Hawana Syndrom. Dziwny rodzaj trudnego do uchwycenia dźwięku, który jest w stanie manipulować ludzkim umysłem, tworząc rozmaite psychozy, a więc kompletnie zmodyfikować percepcję świata, w jakim żyjemy, w tym wszystko, co określamy prawdą. Na co dzień moją pasją są próby rozwikłania tajemnicy UFO i ewentualnych przybyszów z innych planet. I mój drugi temat będzie dotyczył UFO, ale będę chciał przedstawić Państwu, w jaki sposób wiedza na temat tego fenomenu, a także opinia o ludziach, którzy go badają, jest kształtowana przez najpopularniejszą stronę internetową na świecie, jaką jest Wikipedia. I w jaki sposób wpływa się na treść takich informacji, kompletnie wypaczając prawdę na temat UFO. Jeszcze raz wszystkich serdecznie zapraszam. Spotkajmy się w samym centrum Polski, w Strykowie, na ostatniej majówce w tym roku. Do zobaczenia.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie zapraszam na konferencję Poszukiwaczy Prawdy organizowaną przez wydawnictwo Indygobook w Strykowie 25 i 26 maja bieżącego roku. Nazywam się Filip Ruciński i pragnę Państwu zaprezentować, przedstawić wiedzę wedyjską, czy wprowadzić filozofię Wed, pokazać ich kontekst kulturowy, historyczny, a następnie zagłębić się w to, co moim zdaniem jest w nich najistotniejsze. Spotkania będę prowadzić w dwóch dniach. Pierwszego, 25 będę mówić generalnie o Wedzie, o działach Wedy i o wiedzy, którą trochę przedstawię z innej perspektywy. To, co my nazywamy wiedzą i prawdą, wcale niekoniecznie tak samo by było ujmowane w starożytności. I na skutek, znaczy dzięki badaniom w tym kierunku, które prowadziłem w trakcie pisania doktoratu z literatury indyjskiej, z literatury sanskryckiej, doszedłem do pewnych przekonań, w których również rozumienie tak zasadniczych pojęć jak poznanie i wiedza różni się od tego, z czym, jak to ujmujemy, nawet podświadomie, ale współcześnie. Także w pierwszej części opowiem Wam w ogóle o Wedzie, jak ta wiedza była kształtowana, jak ona wyglądała, a drugi wykład już będzie bardziej precyzyjny, dlatego że kluczem do zdobywania wiedzy, jak się okaże, jest pewna zgodność. Zgodność umysłu, mowy i czynu. Więc ta zgodność tak naprawdę jest jogą i będę mówić o naturze świadomości, naturze umysłu i jak odkrywanie tej natury umysłu będzie wprowadzało tę właśnie harmonię między umysłem, mową i czynem. I tutaj zahaczę o tak zwaną matrycę, właściwie nie zahaczę, omówię matrycę fonematyczną fonemów, nie do końca tych fonemów, które jak sobie my to wyobrażamy, tylko są pewne impulsy podstawowe w mózgu, które kształtują naszą mowę i one również kształtują nasze myśli. Myśli i mowa są kierowane podobnymi impulsami. I te impulsy starożytni mędrcy, już postwedyjscy, powedyjscy, bardzo starannie opracowali.
i powiązali z językiem. Więc to będzie coś, o czym nikt jeszcze w Polsce nie mówił, a na świecie również ta wiedza jest bardzo rzadko przedstawiana, chociaż jest ona już powoli odkrywana w publikacjach naukowych najlepszych uniwersytetów, najlepszych światowych badań. Ja sam jestem jednym w tej chwili z kilku zajmujących się dziedziną, właśnie tę dziedziną badań w obrębie indologii. Jestem indologiem, orientalistą, zajmuję się językami indyjskimi i badaniami tekstów filozoficznych, ale też literaturą piękną i estetyką się zajmuję i jogą. Nauczycielem jogi jestem, filozofii jogi, a wykładam również w Indiach te zagadnienia i uczestniczę w różnych konferencjach, więc tutaj przedstawię pierwszy raz w Polsce na tej konferencji, przedstawię te właśnie zagadnienia w sposób przystępny i łatwy do zastosowania, pozwalający na odkrycie mechanizmu własnego myślenia. Pomocny w odkrywaniu, bo to każdy sam musi odkryć, ale mam nadzieję, że to się przysłuży tym, którzy chcą odkryć swój własny umysł i świadomość, jak świadomość funkcjonuje. Ciekawa koncepcja i moim zdaniem zdecydowanie prawdziwa i warta do rzeczywiście zgłębienia. I także bardzo serdecznie zapraszam na tym spotkaniu. Na pewno będzie ciekawie, są jeszcze i inni prelegenci, którzy mają też do zaprezentowania swoje osiągnięcia, więc te ciekawe 2 dni na pewno warto tam przyjechać i uczestniczyć. Jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję za uwagę i oczywiście ponawiam zaproszenie.
Witam Cię serdecznie. Moi słuchacze znają mnie pod imieniem Uszy Duszy, albowiem tak nazywa się mój podcast na YouTubie i na Odysee. Zajmuję się w tych swoich podcastach tak zwanym rozwojem własnym, a w szczególności czymś, co kolokwialnie mógłbym nazwać ogarnięciem swojego własnego umysłu. Będę gościem i jednym z prelegentów konferencji Poszukiwacze Prawdy, zorganizowanej przez wydawnictwo Indygobook w Strykowie koło Łodzi 25 i 26 maja. I chcę Cię zaprosić do udziału w tejże konferencji. Ja będę tam opowiadał no właśnie o umyśle i o tym, jak go opanować, a także o jego najnowszej zabawce, czyli o tak zwanej sztucznej inteligencji. Choć dopuszczam też taką możliwość, że jest odwrotnie, to znaczy, że sztuczna inteligencja ma taką zabawkę, jaką jest nasz umysł. Tak czy owak, zapraszam Cię serdecznie do udziału w konferencji Poszukiwacze Prawdy, Stryków koło Łodzi, 25 i 26 maja.
Poszukiwanie prawdy to jest taki fundamentalny zasób człowieka, od którego tak naprawdę nie jest w stanie odwieść nas nikt ani nic. Poszukiwaniem prawdy zajmuje się wiele ludzi na tym świecie, zarówno na przestrzeni całej historii, jak i również współcześnie. I również wy, moi drodzy, bardzo często, czy to słuchając podcastu Each One Teach One, czy też obserwując innych twórców albo pisarzy, również poszukujecie prawdy. I to dobrze, ponieważ tak się składa, że 25 i 26 maja będziemy mieli okazję spotkać się w Strykowie na konferencji Poszukiwacze Prawdy, którą organizuje moje zaprzyjaźnione wydawnictwo Indygobook. Podczas tych dwóch dni w Strykowie będziemy mogli wszyscy wspólnie podjąć temat prawdy. Zarówno z poziomu intelektualnego, jak również z poziomu serca, ale też może i nawet poziomy duchowe pojawią się tam. Ja osobiście zaprezentuję kilka ciekawych aspektów poszukiwania prawdy związanych nie tylko właśnie z duchowością, nie tylko z energetyką, bądź też z historią naszej cywilizacji, ale również z podejścia takiego, powiedziałbym nawet bardzo ziemskiego i cielesnego. Dlatego, moi drodzy, zarówno w swoim imieniu, jak i w imieniu pozostałych prelegentów oraz organizatorów, zapraszam Was serdecznie do, no fajnie, że wreszcie fizycznego spotkania na wydarzeniu, podczas którego nie tylko dużo rzeczy będzie się działo na scenie, ale przede wszystkim poza sceną, ponieważ tam zawsze w kuluarach odbywają się niesamowite, wręcz emocjonujące konwersacje na temat poszukiwania prawdy. Do zobaczenia w Strykowie 25 i 26 maja 2024.